Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie i na moim kanale, na moim bardzo świeżym jeszcze kanale. Dla tych, którzy mnie nie znają, przedstawiam się, mam na imię Gabriela Leistner, jestem z wykształcenia pielęgniarką, która przez wiele, wiele lat pracowała na oddziale onkologicznym i teraz aktualnie od przeszło dziewięciu lat zatrudniona jestem w prywatnej klinice ginekologicznej w Monachium, ponieważ od dwudziestu lat mieszkam w Niemczech. Dodatkowe wykształcenie zdobyłam w onkologii i w opiece paliatywnej. Jestem również mamą dwójki dzieci. Moja córka zdała w tym roku maturę, mój syn już jest dorosły. I w wolnym czasie oczywiście nie tylko pracuję na cały etat, ale maluję obrazy na płótnie farbami akrylowymi i piszę opowiadania dla dzieci. Jestem autorem książki Bajek na dobranoc dla naszych najmłodszych pod tytułem Opowieści Uśmiechniętego Księżyca. Chętnie serdecznie zapraszam do zapoznania się z treścią tej książki i jestem ciekawa, co Państwo na ten temat powiecie. Dzisiaj chciałabym się podzielić z Wami, z Państwem moimi przemyśleniami i w cyklu naszych spotkań pod tytułem Rozmowy na jedno słówko przy, przyjrzeć się tematowi, który osobiście dotyka nas wszystkich i on mówi o tak zwanym staraniu się. Czy musimy zawsze i wszędzie się starać? Starać się wykonywać swoje obowiązki jak najlepiej potrafimy? Czy musimy zawsze starać się być perfekcyjni w tym, co robimy? Czy musimy zawsze starać się, aby bardzo dobrze wyglądać, aby bardzo dobrze być ubranym, aby bardzo dobrze się wypowiadać i po prostu przedstawiać się tylko i wyłącznie z tej najlepszej strony, czyli starać się być ponad wszystko zawsze najlepszym. Czy taki schemat naszego działania jest dla nas zdrowy? Czy to, co chcemy przez to pokazać, przynosi nam zadowolenie? Czy jesteśmy z tym szczęśliwi? Czy lubimy się starać? I kiedy rzeczywiście się staramy? Bardzo będę się cieszyć, jeżeli swoje komentarze zamieścicie tutaj pod tym filmem, a ym, im oczywiście ten kanał zasubskrybujecie, podniesiecie łapkę do góry. A teraz wspólnie zastanówmy się, jak to jest z tym staraniem się.
Kiedy już rano wstajemy i przygotowywujemy się do wyjścia do pracy lub przygotowywujemy się do wypełniania naszych obowiązków w domu, to już wtedy się staramy. Wymyślamy sobie i planujemy, jak ten dzień będzie wyglądał, czyli staramy się wykonać nasze zadania, nasze zaplanowane czynności jak najlepiej. Nie dlatego może, że ktoś nas do tego zmusza, tylko po prostu jakby tak wewnętrznie chcemy sobie jakby samym udowodnić, że jesteśmy osobami, które po prostu sobie ze wszystkim poradzą i to poradzą sobie na jedynkę z plusem. Będziemy najlepszymi. Jedynka z plusem, ja nie wiem, czy na piątkę z plusem, <laughs> może tak to powiem. Czyli będziemy najlepszymi w tym, co robimy, bo się postaramy. Staramy się we wszystkim. Staramy się w naszej pracy, staramy się w obowiązkach domowych, w wychowaniu dzieci, w czasie gotowania, prania, sprzątania, prasowania, chodzenia na zakupy, przynoszenia do domu ciężkich siat, gotowania dwóch dań, pieczenia ciast, robienia deserów, organizowania naszej rodziny. We wszystkim się staramy. I w tym ciągłym staraniu się może zapominamy, że bardzo często może zdarzyć się taka sytuacja, że tym staraniem będziemy po prostu już przemęczeni. I chcielibyśmy może od tego starania jak gdyby wycofać się, zrobić krok do tyłu, żeby odetchnąć, żeby może em, zreflektować samych siebie, żeby może zadać sobie pytanie, czy gdzieś nie zapędziliśmy się za bardzo i teraz to nam nie służy, bo w tym całym staraniu jak gdyby nie czujemy się całkiem dobrze. Czy ym, możemy sobie na takie niestaranie się pozwolić? W codziennym życiu oczywiście. Z własnego doświadczenia wiem i y, wydaje mi się, że takie niestaranie się jest dla nas też bardzo zdrowe. Przecież nie musimy iść do klubu, do fitness klubu, albo nie musimy iść na siłownię. Możemy pójść na przykład na spacer, żeby przewietrzyć głowę, żeby poruszać się, żeby odpoczęły nasze myśli, żebyśmy nie ciągle biegli, biegli, biegli do przodu, tylko troszeczkę zahamowali się w tym pędzie i powiedzieli sobie, nie, dzisiaj już, już więcej się nie staram się, już tak nastarałam, że już po prostu jestem zmęczona. Po to tak to robić, żeby nie doprowadzić się do takiego stanu, w którym już nie będziemy mogli, że tak powiem, wrócić, bo będzie się nam wydawało, że my musimy ciągle się starać, my musimy ciągle pędzić do przodu. To jak te takie myszki w takim e, kołowrotku, które wiecznie biegną, biegną do przodu i chcą dojść do celu, ale do tego celu nie dojdą, ponieważ e, Ten kołowrotek, to kółko takie jest i, i wymaga ciągle od nich biegnięcia, biegnięcia, biegnięcia. I one po prostu nie widzą celu, żebyśmy się nie zagubili w tym wszystkim, żebyśmy znaleźli taki moment dla siebie, zanim będzie jeszcze za późno. Odpocząć, usiąść na sofie, wygodnie usiąść w fotelu, ściągnąć buty, napić się herbaty. Przecież ona nie musi być dzisiaj w pięknej filiżance. Może być w szklance, która nawet nie ma uszka. Może zjemy coś całkiem prostego. Może dzisiaj wystarczy nam kanapka. Może to nie musi być szynka pierwszej jakości. Może wystarczy to dobry pomidorek. To wszystko jest przecież bardzo zdrowe. Nieważne, co nałożymy. Ważne, żebyśmy czuli się dobrze. Jak, co Wy o tym myślicie? Czy zrobienie sobie takiej przerwy na niestaranie się jest dla nas zdrowe, jest dla nas potrzebne i w konsekwencji doda nam sił? Czy takie niestaranie się pokazuje, że jesteśmy leniwi, że nam się nic nie chce, że już mamy dosyć, że to życie jest takie ciężkie, bo ciągle wymaga się od nas starania? Jak myślicie, co jest dobre? Zapędzanie się, czy takie po prostu całkowite zrezygnowanie jak gdyby z własnego rozwoju, jakby z własnego cieszenia się tym, co w tym staraniu nam wychodzi, jak my się z tym czujemy, jak myślicie, bo taki środek, takie wypośrodkowanie bardzo często sprawia nam dużo, dużo trudności. My sami nie wiemy, gdzie ten środek jest. Gdzie jest to wystarczająco się starać, a gdzie jest to już jako takie no odłożenie czegoś, takie pozostawienie na boku, a może ktoś inny to zrobi, ja dzisiaj nie mam ochoty, bo po prostu mi się nie chce. Co o tym myślicie? Trzeba się ciągle starać, żeby udowodnić sobie, a przede wszystkim sobie, że jest się wartościową osobą. Czy trzeba ciągle się starać, żeby codziennie, codziennie i codziennie udowadniać nie tylko sobie, ale i również naszym domownikom, naszej rodzinie, naszym znajomym, przyjaciołom, naszemu mężowi, mojej własnej żonie, czy pracodawcy, że my ciągle jesteśmy fantastyczni i bardzo dobrzy. Czy trzeba tak spędzać swoje życie? Czy można rzeczywiście dać sobie odetchnąć? Co o tym myślicie? Bardzo jestem ciekawa Waszego zdania i zapraszam do komentowania, do dzielenia się z opinią, którą posiadacie. Może pomożemy komuś, może wywiąże się jakaś bardzo ciekawa, interesująca rozmowa pod tym filmem. Będę się z tego bardzo cieszyć. Dziękuję Wam. Widzimy się znowu. Trzymajcie się. Pa!